Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Skoro śledzicie go, wiecie, że fallkniven obchodzi w tym roku czterdzieste urodziny. A Peter, właściciel marki fallkniven i założyciel firmy, jest tak młody jak Pakt Północnoatlantycki, do którego Szwecja przystąpiła w tym miesiącu i kończy w tym roku siedemdziesiąte piąte urodziny. Zapraszam na materiał, w którym pokażę Wam dwa modele takich bardzo wyjątkowych noży, które fallkniven przygotował na swoje czterdzieste urodziny, e, oraz poopowiadam Wam nieco ciekawostek z życia marki fallkniven. Zamiast torta to tak dzisiaj po bushcraftowemu. Może być? Czy wiecie, że fallkniven zatrudnia tylko ośmiu pracowników, a generuje obrót roczny około, około dziewiętnastu milionów złotych? Da się. Pewnie zastanawiacie się, jak fallkniven to robi, że generuje takie obroty tylko w osiem osób. Już Wam zdradzę. Przede wszystkim opiera swoje produkty o topowe materiały. Zawsze opierał. Przede wszystkim swoje projekty czerpie z natury, ale to nie wszystko. Wszystkie testy, które fallkniven robi, są testami prawdziwymi w oparciu na przykład o współpracę z Uniwersytetem Lulea w Szwecji i te testy są publikowane na stronie fallkniven i do tych testów możecie zajrzeć. Ale to nie wszystko, ponieważ fallkniven swoją, swój rozwój oparł na ludziach. Na ludziach, którzy wykonują narzędzia ręcznie, ponieważ każde z narzędzi Fallknivena jest wieńczone konweksem ręcznym, ale także na dystrybutorach. I w Polsce także mamy dystrybutora. Dystrybutorem jest firma Artemix z Warszawy i sklep wreszcie fallkniven kropka p l. I w tym momencie bardzo proszę o zabranie głosu tutaj pana Przemka, który wam trochę przybliży i zaprosi was do swojego, do swojego sklepu fallkniven kropka p l.
Cześć! W sklepie fallkniven kropka p l znajdziecie całą gamę produktów Fällknivena, noże i akcesoria. Najpopularniejsze produkty są dostępne od ręki. Pozostałe sprowadzamy na zamówienie.
Nie jest też tajemnicą, że Fallknivenów F jeden używają szwedzcy piloci, ale czy wiedzieliście o tym, że ostatnio do nich dołączyły szwajcarskie siły powietrzne? Albo czy wiecie o tym, że Wojsko Polskie używa Fallknivenów? Wprawdzie nie F jeden, bo nasi specjalci używają S jeden, a nasi spadochroniarze używają modelu A jeden.
Fallkniven kropka p l to nie tylko sklep internetowy. Mamy też wystawę w naszej firmie w Warszawie. Możecie przyjść, obejrzeć, pomacać. No, chociaż akurat w przypadku Fallknivenów macanie nie jest najlepszym pomysłem. Tak czy siak możecie przyjść, obejrzeć, wybrać i kupić od ręki. Trzymajcie się.
Powiem Wam tak w tajemnicy, że Peter nie cieszy się z tego, że robi takie obroty. Oczywiście jest to fajne, wiedząc, że jego narzędzia się sprzedają. W tej chwili firmę przekazuje Erykowi i zmieniają siedzibę na nową siedzibę. Natomiast co sprawiło mu największą frajdę? Największą frajdę sprawiło mu to, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku e, jego prace, jego noże trafiły na dwór jego wysokości króla Szwecji i od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku swoje noże dostarcza właśnie na dwór królewski. To sprawiło mu największą frajdę. Tutaj miała być niespodzianka, ale będzie, mam nadzieję, bo Peter z Erykiem, z synem swoim, e, mieli powiedzieć do Was kilka słów, ale są bardzo <laughs> wstydliwi, jak to wikingowie. E, I, e, i zbierają się długo, żeby nagrać, nagrać materiał dla Was. Mam nadzieję, że, że go nagrają. Natomiast teraz zapraszam serdecznie na prezentację dwóch modeli jubileuszowych noży na czterdziestolecie firmy Fallkniven. Będzie to, czy jest to, bo to już jest fakt, e, model kultowy, czyli F jeden w stali Elmax. E, no i model, który jest najnowszym dzieckiem Fallknivena, nazywa się Phantom. Jest to nóż składany z blokadą liniową w pięknym skórzanym futerale. Aż nie mogę się doczekać, jak pokażę Wam, pokażę Wam te narzędzia. No i cóż, zapraszam na krótką prezentację narzędzi. Szanowni Państwo, zostały przygotowane dla nas, klientów firmy Fallkniven, dwa noże. Jeden większy, drugi mniejszy. Jeden w większym pudełeczku, <laughs> drugi w mniejszym pudełeczku. Ale co je wyróżnia, to fakt, że oba są oryginalnymi nożami marki Fallkniven. Oba posiadają hologramy i oba noże możecie sprawdzić dzięki aplikacji dostępnej na stronie fallkniven kropka p l. Zacznijmy zatem prezentację od modelu większego. Po zdjęciu takiego oto kartonika jest pudełeczko z napisem Fallkniven Quality Sweden Knives. Jest ulotka jubileuszowa, w której mamy opisany najsłynniejszy chyba nóż świata. Jego historia rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, kiedy szwedzkie siły powietrzne zapytały o zrobienie noża dla siebie i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku ten nóż, pierwsze egzemplarze tego noża zostały dostarczone do szwedzkich sił powietrznych. Co mi się podoba? Oczywiście jest piękne logo z wikingiem. Jest osełka D C cztery, czyli osełka diamentowa. Tutaj mamy skórę, tutaj mamy mizdrę, na której możemy polerować nasz nóż i oczywiście sama osełka. Jeżeli chodzi o nóż, to tak jak Fallkniven pisze, i znowu nie jest to kłamstwo, nóż jest dostarczany bezpośrednio do użycia. Zwróćcie uwagę Państwo, że ja wyciągłem nóż z pudełka, gdzie blokada pochwy, nawet o tym pomyśleli, że blokada pochwy nie jest zaciągnięta w dół, tylko że nóż można po prostu wyciągnąć i można ten nóż od razu użyć. Gdyby blokada tej pochwy była umieszczona w dół, no to oczywiście ten nóż byłby zablokowany i ciężko byłoby nam, wręcz jest to praktycznie niemożliwe, aby ten nóż wyciągnąć z futerału. Teraz nowe pochwy zostały zaopatrzone w taki bryloczek dodatkowo. No i oczywiście widzicie, że ja to robię wszystko jedną ręką. Wyciągamy nasz nóż. Myślę, że tego noża nie trzeba nikomu przedstawiać. To jest jeden z najsłynniejszych noży świata.
Fallkniven F jeden ważący sto czterdzieści dziewięć gramów, mający długości całkowitej dwieście trzynaście milimetrów, posiadający zbijak z tyłu i dziurkę do przeplecenia linki bezpieczeństwa. Długość ostrza to jest dziewięćdziesiąt osiem milimetrów. Etui jest to niezniszczalny wręcz zytel z pasem z kordury, który pasuje do pasów wojskowych pięć i pół centymetrowych. Grubość ostrza to jest cztery i pół milimetra. Wykończenie jest satynowe, rękojeść jest z niezniszczalnego termorunu, bardzo wygodnego, który doskonale trzyma się w każdej pozycji. Dla mnie ten nóż jest wyjątkowy, bo to jest pierwszy mój nóż Fallknivena. Pierwszy, jaki kupiłem. Pamiętam, jak poznałem ten nóż, yy, macie to nawet yy, uwiecznione na moim kanale, gdzie wiedziałem, że to będzie nóż dla mnie. W Gorcach poznałem ten nóż w wieku szesnastu lat. Znaczy ten nóż miał szesnaście lat. Marek ma go do dzisiaj. Ja proponowałem Markowi, że dam mu nowy nóż. Żeby dostanie ode mnie po prostu nowego Fallknivena, żeby już tego starego nie ciorał, żeby sobie po prostu ten stary leżał i odpoczywał, bo ma strasznie ściorany nóż, dlatego że Marek go używa od, no w tej chwili już chyba od dziewiętnastu lat, bo to było trzy lata temu. Na każdej jednej wycieczce, na każdej jednej swojej wyprawie, a Marek bardzo dużo chodzi po górach. Marek przy pomocy tego noża w chyba dwóch sytuacjach, jak opowiadał, co też już mówiłem, wspinał się. Nóż ma wytrzymałości statycznej do stu dziesięciu kilogramów i nie są to jakieś wydumane cyfry, liczby, ponieważ to jest opublikowane w testach, które robił uniwersytet, z którym Fallkniven współpracuje. Co jest w nim wyjątkowe? No widzicie, jest zrobiony na czterdziestolecie, na czterdzieste urodziny Fallknivena i jest ze stali Elmax, szwedzkiej stali Elmax. Czy ta stal jest lepsza od laminatów Fallknivena? Pozwólcie, że ja będę miał swoje zdanie w dalszym ciągu takie, jakie mam, że najlepszym laminatem Fallknivena jest laminat kobaltowy o oznaczeniu C O S. Natomiast stal Elmax jest to lita stal. Oczywiście piękny konweks i tutaj Fallknivenowi nikt tego nie zabierze, bo Fallkniven robi konweks chyba najlepiej na świecie.
Wspaniały nóż survivalowy, wspaniały nóż codziennego użytku. Moim zdaniem wart każdych pieniędzy, bo tutaj nie o pieniądze chodzi, tylko właśnie o ten niepowtarzalny nóż, o ten niepowtarzalny design i o kawał, naprawdę kawał historii. Więc pierwszym nożem przygotowanym na urodziny Fallknivena jest nóż F jeden ze stali Elmax. Czym jest Elmax? Proponuję, posłuchajcie profesjonalisty, człowieka, który stworzył nóż Outrider, Emila.
Witam serdecznie, Wiedźmin Knife z tej strony. Zostałem poproszony przez Tomka Forysia o yy, jakąś opinię na temat stali Elmax. Niestety jak dotąd mam tylko jeden nóż z tej stali. Jest to F jeden X. I cóż mogę powiedzieć? Po roku użytkowania już myślę, że mam jakąś tam y, opinię na ten temat. Mianowicie może podzielmy to na plusy i minusy. Jeśli miałbym powiedzieć o tej stali wszystkie plusy, na pewno jednym z tych plusów jest bardzo duża odporność na korozję. Leżał w wodzie. W ogóle we wszystkich zajęciach mokrych nic mu się nie stało jak dotąd. Na pewno plus. Kolejnym plusem bardzo długo trzyma ostrość. Miesiąc temu go ostrzyłem, zanim zaczęliśmy sezon biwakowy, już ze mną trzeci biwak. Dalej jest bardzo ostry. Także jakoś tam sobie radzi, nie? Co do, co do yy, kolejnego plusa, bardzo wytrzymała stal. Myślałem, że przez jego twardość będzie się wyszczerbiać krawędź tnąca. Chociaż jest tu bardzo cieniutka, ale, nie, ale na całe szczęście nie wykrusza się, więc myślę, że to jest też jeden z plusów. Yy, Co do minusów, to w sumie tylko jeden mam. Bardzo ciężko go naostrzyć w terenie. Yy, Nawet mając jakąś tam stalkę, yy, przepraszam, oszczałkę diamentową, nawet Fallknivena bardzo ciężko go doprowadzić do, do ostrości w terenie. Po prostu bardzo długo czasu, bardzo dużo czasu to zajmuje. Więc polerowałem go chyba z godzinę czasu, żeby go tam dopieścić w tym lesie. Także to jest, wydaje mi się, mi, minusem. Jest po prostu bardzo odporny na ścieralność, nie? Ale to jest z tego, co czytałem, cecha stali. Cóż więcej mogę powiedzieć? Myślę, że stal godna polecenia. Jak ktoś lubi sobie poświęcić czas w domu, żeby dobrze go naostrzyć, wziąć go w teren, to myślę, że spokojnie ten tydzień czasu dobrego użytkowania, naprawdę dobrego do wszystkiego, wytrzyma. <clears throat> Tyle z mojej strony, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.
Szanowni Państwo, drugim nożem jest Phantom. Jak otworzycie drugie prezentowe pudełko i odsłonicie sobie opis Phantoma, dowiecie się, że jest to bardzo prosty, ale skuteczny nóż. Typowo skandynawskie podejście do tworzenia noży, typowa skandynawska pasja do tworzenia noży. W końcu Fallkniven opiera się na projektach z natury, na projektach ludzi, którzy na co dzień w naturze bywają. Oczywiście znowu logo Wikinga i teraz zobaczmy na sam nóż. Szanowni Państwo, siedemdziesiąt trzy milimetry ostrego z przepięknie zrobionym konweksem, perfekcyjnie zrobionym konweksem. Nóż, który ma rękojeść, oczywiście ze stalowych linersów, obleczony w drewno żelazne, w ironwood, które jest pozyskane legalnie na terenie Stanów Zjednoczonych. Nóż jest wyposażony w blokadę liniową, jedną z najlepszych blokad na świecie, na pewno najmocniejszą blokadę. I posiada oczywiście szwedzki herb trzech koron pokryty dwudziestoczterokaratowym złotem. Wycięcia na palec dla osób prawo- i leworęcznych, możliwość otwarcia jedną ręką. Wszystko perfekcyjnie zrobione, wszystko perfekcyjnie chodzi. Nóż ma doskonałe parametry, jeżeli chodzi o zachowanie kształtu i wielkości rękojeści w stosunku co do ostrza. Waga tego noża to siedemdziesiąt siedem gramów. Wykonanie, no to oczywiście stal Elmax i tutaj znowu jubileuszowy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Pamiętamy, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku firma Petera, Eryka w tej chwili, ma pozwolenie na używanie logo Trzech Koron, ponieważ dostarcza swoje noże na dwór jego wysokości króla Szwecji.
Długość ostrza siedemdziesiąt trzy milimetry, długość całości sto siedemdziesiąt cztery milimetry. Przepiękny nóż. Fantastyczny, który się praktycznie sam czyści. Nie trzeba żadnych tutaj kombinacji, żeby ten nóż wyczyścić nawet z krwi. Proszę zobaczyć, tutaj jest przestrzeń pusta. Wszystko perfekcyjnie spasowane, tak jak ma być. Nic nie uwiera w rękę, można mocno trzymać ten nóż. Oczywiście zaostrzone kąt dziewięćdziesiąt stopni, ostrze, aby współpracowało z krzesiwem. Grubość ostrza trzy milimetry. Rękojeść, stal i drewno żelazne oraz pokryty dwudziestoczterokaratowym złotem znaczek oznaczający Szwecję. Taki mały szwedzki herb. Etui na nóż wykonane jest ze skóry, ale popatrzcie, w jaki sposób. Coś, co bardzo mi się podoba i co jest bardzo przemyślane, to klips. Walczyłem o to, żeby Fallkniveny, do Fallknivenów dorabiać klipsy, ale to nie tylko jest klips, ponieważ tę pochew można nosić na pasie szerokim, tę pochew można dostosować, czyli na przykład nosicie ją przy pasie, śpicie w spodniach, bo jest zimno, na przykład są takie spodnie Fjällräven Varmland Wool, zapinacie sobie to etui i do spania możecie go odpiąć, ale możecie go także nosić w pozycji horyzontalnej. Czyli trzy sposoby przenoszenia pochwy. Dodatkowo, oczywiście biorąc pod uwagę ten sposób przenoszenia pochwy, a możecie go zapiąć na kieszeń, możecie go zapiąć na kieszeń spodni, możecie go zapiąć na sznurek i nosić na szyi. Rewelacyjna pochew, e, skórzana i rewelacyjny, kolejny, piękny nóż marki Fallkniven. No ja nie wiem, kto przerabiał wszystkie płaskie Fallkniveny na konweksy, znam takiego jednego i może to chłopaki podpatrzyły na moim kanale i postanowili zrobić nóż jubileuszowy z konweksem właśnie, żeby mi utrzeć nosa, że oni też potrafią. Nie wiem.
Pytacie mnie, skąd to wszystko wiem? No wiem to z bloga fallkniven kropka p l. Nieskromnie powiem, że możecie także na tym blogu przeczytać o mnie, ale możecie też przeczytać o czterdziestu latach Petera w branży nożowniczej. Petera, który, przypomnę, napisał świetną książkę A B C of Knives, którą polecam, posiadam. Warto się zapoznać, jeżeli ktoś jest fanem Fallkniven. Na dzisiaj to już wszystko. Ja żegnam się z wami i zapraszam w piękne miejsca, których nie brak jeszcze na naszej planecie. Wszystkiego najlepszego, Peter, wszystkiego najlepszego, Fallkniven. Zostańcie w duchu i zapraszam w piękne Beskidy.